Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku poczyścimy sobie, rozbierzemy i poczyścimy sobie aerograf 137, on się nazywa 137E niby, tak się nazywa. Jesteśmy po malowaniu, ten film już widzieliście, więc daję radę, maluję, 65 zł. To nie są jakieś wielkie pieniądze, więc jeśli ktoś nie ma jeszcze aerografu albo mu się popsuł, chce mieć jakiś aerograf, nie wiem, do podkładów, to mogę go polecić. Jedyne co stwierdziłem, to że spust dosyć ciężko chodzi. Tak wygląda mój palec <laughs> po malowaniu. Widzicie, taki czerwony aż się zrobił. No to od spustu jest. Ale przesunąłem tutaj chyba maksymalnie, bo tutaj można regulować nacisk tym, nie? Tym czymś. Praktycznie maksymalnie już przesunąłem, żeby to lżej chodziło, ale to i tak mało co daje, więc tak wygląda mój palec po malowaniu tam, nie wiem, 10-minutowym tym aerografem. Dobra, rozkręcamy i czyścimy. Rozcieńczalnik tutaj pójdzie jako pierwszy do tego aerografu. Gdzieś mam patyczki. Tutaj patyczkiem jeszcze przejadę. Dobra, więc ok, daliśmy radę. I zaraz będziemy tutaj całość, jak widzicie, są pozostałości, to jest kolejny minus, no nie jest jakoś super dokładnie zrobione, są pozostałości po obróbce, co, o, widzicie, tutaj zostały włoski. Więc co trzeba byłoby zrobić? Bardzo drobnoziarnistym papierem ściernym, jak już go rozbiorę, to spróbuję tutaj to opiłować. Wiadomo, słuchajcie, jeżeli kupujecie droższy aerograf, no to nie będziecie mieli takich problemów. Przy tych tanich, tutaj za 65 zł on jest. No niestety coś takiego występuje. Dobra, ściągamy, wyciągamy igłę teraz. Ciągniemy ją w ten sposób, żeby cały brud tutaj nie poszedł nam do tyłu, tylko żeby dał nam, o, w tą stronę. Ok, dobra. To sobie odkładamy na razie. Mamy igłę. <clears throat> Mamy igłę i tą igłę zaraz wyczyścimy.
Dobrze, to sobie gdzieś tutaj odłożymy. I teraz oglądamy, jak nam tutaj wygląda dysza. Dysza. O, tutaj jest troszeczkę farby. Tutaj nie mamy nic, więc jest ok. Dobra. Teraz weźmiemy rozcieńczalnik i zrobimy taki manewr. Ok. Widzieliście? Przeleciało przez całość, więc mamy pewność, że w środku dysza została wyczyszczona. Możemy jeszcze wziąć tutaj jeszcze raz ten manewr zrobić. Zauważcie, że ten rozpuszczalnik tutaj, który mamy, tak prawie idealnie wchodzi na ten. Widzicie? I mamy idealnie wchodzi na dyszę, więc mamy to wyczyszczone. Z uszczelką na razie się nic nie podziało. Uszczelka jest z jakiejś NBR-ki albo z czegoś, z jakiejś takiej lepszej gumy. Więc jest ok. Dobra, to mamy. Tutaj możemy ewentualnie wyczyścić ten fragment. Dobra, jest wyczyszczony. Igłę też możemy tutaj lekko przeczyścić w ten sposób. Przydałoby też się ją jakoś bardziej wyczyścić. Czyli byśmy musieli mieć na przykład jakąś polerkę do paznokci, której oczywiście pod ręką nie mam. No to tyle. Tyle by było z dokładnego czyszczenia. <clears throat> Na razie tutaj możemy sobie zrobić zbliżenie. Tak to wygląda. To wygląda igła po malowaniu. Dobra, teraz bierzemy się z powrotem za ten fragment. Tak jak mówiłem, tutaj są jakieś zadziory jeszcze, nie? Teraz czyszcząc to patyczkiem, to tutaj się to wszystko dostaje, więc to takie jest średnie, nie? Ok. Tutaj to wygląda w ten sposób.
Zrobimy sobie zbliżenie. Tak to wygląda w oryginale, bo to jest pierwsze malowanie, więc tutaj nic nie pocudowałem. To jest takie jak gdyby, nie wiem, pozostałości po obróbce. Spust się próbuje wydostać na zewnątrz, to jest też dziwne. Dobra, wezmę to z tej strony bardziej. Dobrze. Ok. Tak, włoski zostają, to może być problem. To może być problem. Musiałbym wziąć papier ścierny i tak lekko go tutaj te fragmenty, gdzie bo to teraz tam niczym nie dojdę, więc muszę wymyśleć coś, jakiś sposób, żeby to tutaj usunąć, żeby coś takiego się nie działo, no bo nie wyobrażam sobie nie czyścić patyczkami tych miejsc. No czym mógłbym to czyścić? Pędzlem mógłbym to czyścić ewentualnie. Mogę wziąć pędzel. Dobra. Przedmuchane, wyczyszczone w miarę, ale to tym muszę się zająć tutaj. Tym muszę się zająć, to muszę zrobić. <clears throat> Tak jak powiedziałem, planuję jeszcze taki filmik na temat spustów, nie? Ten spust wygląda w ten sposób. I nie jest to jakiś super, super dokładny spust. No widzieliście po moim palcu. Więc okej. Teraz spróbuję to z powrotem włożyć. Dobra, działa. Tadam. No dobra, za 65 zł. Taka dysza. Działa, wyczyszczone, tak widzieliście, wyczyściłem całość. Tutaj nie ma jakichś przecieków farby, nic się nie podziało, więc myślę, że jest ok. Czy farba przeciekła tam do tyłu? Chyba nie. Z tego, zresztą zaraz sprawdzimy. Zaraz sprawdzimy, zobaczcie. Taki teścik jeszcze zrobimy. O, widzicie? Tutaj jest igła, jest czysta, więc jest spoko. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Wyczyszczony. Po pierwszym malowaniu wyczyszczony. Dzięki za subskrypcję, dzięki za wsparcie kanału, dzięki wsparciu mogę kupować na przykład takie rzeczy i testować to dla nas, dla Was, dla nas, żebyście Wy nie musieli wydawać pieniędzy, czasami na darmo. Ale tutaj te 65 zł, powiem Wam, że Że skłaniam się ku temu, żeby ocenić ten aerograf. Jak za tą sumę jest ok. No wiadomo, że to nie jest Mobius. <laughs> To nie jest Mobius, ale działa. Działa, maluje, nie jest ten, może ta plamka jest jakaś, nie jest jakaś super, ale działa. Więc na początek przygody z brakiem możliwości ukręcenia dyszy, dla mnie bomba. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.